Witam Państwa na konferencji prasowej po meczu rundy wstępnej Pucharu Polski pomiędzy Pogonią Siedlce a Lechem 2 Poznań. Jako pierwszego komentarz do spotkania poproszę trenera zespołu Lecha.
Dzień dobry, witam serdecznie. No cóż, no, cieszy fakt, że ten mecz przebiegał tak, jak przebiegał, bo zaczęliśmy go z mocnym przytupem od szybko strzelonej bramki i gdzieś tam pewno dzięki temu łatwiej się nam grało dalszą część tej pierwszej połowy. Wiedzieliśmy, że przyjeżdżamy na trudny teren, bo wiemy jak drużyna Pogoni jakim personaliami dysponuje, więc zdawaliśmy sobie sprawę, że to spotkanie dla tych chłopaków nie będzie łatwe, ale skutecznie realizowaliśmy plan, jaki sobie założyliśmy na ten mecz. I tak jak powiedziałem przed chwilą w szatni, że to było bardzo dobre pierwsze 45 minut w naszym wykonaniu. Zdawaliśmy sobie sprawę, że po przerwie drużyna Pogoni dojdzie do głosu zdecydowanie bardziej, bo gdzieś tam ambicje podrażnione i zdawaliśmy sobie sprawę, że no będzie chciała jak najszybciej strzelić kontaktową bramkę, żeby dążyć do remisu i później odwrócić losy spotkania, więc trudny początek drugiej połowy, troszkę się pogubiliśmy, ale dobre zmiany, dobra potrójna zmiana wprowadziła znowu porządek w nasze szeregi i tak jak wcześniej powiedziałem, każdy z tych zawodników, którzy pojawił się dzisiaj na boisku, zasługuje na słowa uznania.
Dziękuję. Proszę teraz o komentarz do spotkania trenera Pogoni.
Następnie gratulacje dla trenera, dla drużyny gości. Jesteśmy w fatalnych nastrojach. Dzisiejszy mecz chcieliśmy w pewnym stopniu potraktować jako szansę też dla tych zawodników, którzy mniej grali. Myślę, że nie wszyscy na to zasługują i tu z naszej strony potrzebna ogromna konsekwencja i koniec z tym, żeby wszystkim dawać szansę, że trochę za dużo w tym wszystkim sentymentu. Myślę, że to powiedziałem to w szatni chłopakom i mówię to tutaj, że jakby sentyment się kończy i zaczynają się konsekwencje, bo nie możemy sobie pozwalać na to, jak się prezentowaliśmy dzisiaj. Wypada tylko przeprosić kibiców, bo dla nas jest to po prostu wstydliwe, dla nas jest to fatalne i nie będziemy tutaj mydlić, że coś było ok, że walczyliśmy. Walczyć trzeba zawsze, ale trzeba takie mecze po prostu, jak uważa się siebie za klasową drużynę, za klasowych zawodników, to takie mecze z młodym, bardzo perspektywicznym zespołem Lecha trzeba po prostu wygrywać i pokazywać tą jakość. My jej dzisiaj nie pokazaliśmy i myślę, że to był mecz, który dał nam wiele odpowiedzi na przyszłość i dał nam drogowskaz do tego, co my w tym zespole musimy robić. Dziękuję.
Dziękuję. Czy ktoś z Państwa ma pytania do trenerów?